Halo? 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 Witaj, z tej strony. Witajcie, z tej strony phone guy i dzisiaj mam dla was odcinek z serii pierwsza Freddy Fazbear's Pizza. Tak, dzisiaj powiem sobie o tym, jak wyglądało FNAF cztery chronologicznie, jak ta gra łączy się z Five Nights at Freddy's dwa. Zapraszam do oglądania. Ostatnio wrzuciłem swoją wersję wydarzeń na Reddita i cóż, powtarzam to wszystko tutaj na moim kanale, dla moich widzów po polsku. Ta teoria też pojawia się częściowo w moich poprzednich odcinkach, ale tutaj jest jakby złączona w całość. Więc jakiś czas przed FNAF cztery zaczęła się i prawie natychmiast skończyła tak zwana era sprężynowych animatroników. Firma stworzyła nową, specjalną serię robotów, które mogły być jednocześnie animatronikami i strojami. I z tego powodu phone guy ruszył do pracy, tworząc nagrania na ten temat. Cóż, takich animatroników było tylko dwie sztuki. Nim zaczęły się minigry z FNAF cztery, a przynajmniej minigra po nocy drugiej, phone guy nagrał wiadomości z nocy drugiej, trzeciej i czwartej z FNAF trzy. W czwartej mówi, że sprężynowe animatroniki są niedozwolone do użycia, a na szybko zastąpili jakimiś niekoniecznie pasującymi strojami. I tu właśnie ważna jest różnica między Bonnim na scenie a w safe roomie. Ten w easter eggu jest prawdziwy, podczas gdy na scenie jest strój zastępczy, o którym mowa na nagraniu. Za to nagranie po nocy piątej dzieje się gdzieś około dnia urodzin. Phone guy mówi nam, że ktoś ruszył strój sprężynowego Bonniego i przypomina, że nie wolno wprowadzać klientów do safe roomu. Wszystko ładnie łączy się w jedną całość. Potem było ugryzienie, ale on nie jest tutaj wa- takie ważne. Wartym zauważenia jest też to, że Fredbear na scenie wygląda normalnie. Wygląda tak samo jak strój, którego używa mężczyzna w minigrze. I wychodzi z tego na to, że Fredbear nie był nigdy sprężynowym animatronikiem, ponieważ kiedy zastąpili ich, on wyglądał tak samo, normalnie. Nie był sprężynowy. Tylko Bonnie był sprężynowy, a drugi sprężynowy animatronik był w siostrzanej lokacji. Idąc dalej, po awarii sprężynowych animatroników firma uznała je za niebezpieczne, także zapewne chcieli wrócić do starych modeli. Mieli jednak pewien problem, nie mieli ich w lokacji. W końcu jednak kiedyś wróciła, prawdopodobnie tego samego dnia lub w okolicy powrotu tych animatronów, morderca ruszył do akcji i zaciągnął dzieci do safe roomu, gdzie zabił je, a ich ciało ukrył w animatronach. O tym dowiadujemy się z gazet z pierwszej gry. Piątka dzieci została je zaciągnięta do safe roomu i tam ginie. Znamy konsekwencje tego wydarzenia. Następna gazeta mówi nam o tym, że klienci odkryli wszystko Gdy przed ich twarzami animatrony zaczęły pluć krwią i flakami. Z tego powodu bardzo szybko lokacja została zamknięta. I teraz przechodzimy do pre-FNAF dwa. Jak wiemy z Fonkalis dwa próbowano naprawić stare animatrony, ale, ale śmierdziały. Tak z powodu słabego wyglądu, zapachu i jakości zrezygnowano z nich, a powstała idea stworzenia toy animatroników, robotów na podstawie zabawek. Jak też mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, powodem było to, żeby toy animatroniki nie mogły ugryźć, tak samo jak były to w stanie zrobić old animatroniki. Ważnym elementem jest tutaj to, że animatrony wciąż śmierdziały podczas napraw. Oznacza to mniej więcej tyle, że nie minęło wiele czasu pomiędzy odnalezieniem tam ciał, a przeniesieniem ich do naprawy. Jeszcze nie zdążyli porządnie ich wyczyścić, co potwierdza, że wszystko musiało się dziać w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, na jakieś dwieście procent. Zostawiając old animatroniki, firma zajęła się za produkcję Toi. Jestem praktycznie pewien, że dopiero w tym czasie stworzyli marionetkę. Wszystkie animatrony zyskały system rozpoznawania twarzy i zaawansowaną mobilność. Zdążyli wcisnąć graty w oldy, nim z nich zrezygnowano. I cóż, w tym miejscu zaczyna się FNAF dwa. Old animatrony przeniesiono do Parts and Service, gdy toje zaczęły pracować na scenie i w ogóle w całej pizzerii. System rozpoznawania twarzy, czyli oczy w skrócie, pozwoliły im poruszać się podczas dnia. Stare animatrony potrzebowały wcześniej zakreślonej mapy, a i tak mogły przez przypadek na kogoś wpaść, dlatego też zrozumiałe jest, że dopiero od tej chwili pojawiła się możliwość poruszania się podczas dnia. Sam phone guy mówi o tym, co potwierdza, że FNAF cztery nie ma związku z ugryzieniem. Co dzieje się chronologicznie dalej? Zapraszam Was do następnego odcinka serii Purpurowy versus Marionetka. Ale nie wyjdzie on dzisiaj niestety. Prawdopodobnie w następnym tygodniu. Cóż, nie mam jak tego ogarnąć, wybaczcie. Sam ten odcinek był dosyć długo robiony. Także dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli zaciekawił Cię temat, to skomentuj i udostępnij. Ja tymczasem zapraszam do następnych odcinków i do zobaczenia.